Plantator daktyli. Historia o sianiu i zbieraniu, albo o dawaniu i otrzymywaniu. W najbardziej oddalonym miejscu pustyni znajdowała się oaza. Tam obok daktylowych palm klęczał stary Eliahu. Jego sąsiad Hakim, który był bogatym kupcem, zatrzymał się w oazie, aby napoić swoje wielbłądy i zobaczył Eliahu, który oblany potem grzebał w ziemi. Jak się masz, staruszku? Pokój z tobą. I z tobą, odpowiedział Eliahu, nie przestając grzebać. Co robisz w takim upale z łopatą w ręku? Sieję, odpowiedział starzec. A co tutaj siejesz, Eliahu? Daktyle, odrzekł Eliahu, pokazując daktylowy gaj wokół siebie. Daktyle, powtórzył nowo przybyły i zamknął oczy z politowaniem, jakby usłyszał największą głupotę świata. Upał uszkodził ci mózg, drogi przyjacielu. Zostaw tę pracę, pójdziemy do namiotu i napijemy się likworu. Nie, muszę skończyć sianie. Później, jak chcesz, napijemy się. Powiedz mi, przyjacielu, ile masz lat? Nie wiem. 60, 70, 80, nie wiem, zapomniałem, ale czy to ważne? Posłuchaj, przyjacielu, aby wyrosła palma daktylowa, potrzeba ponad 50 lat, a żeby zaowocowała, trzeba poczekać jeszcze dłużej. Wiesz, że nie życzę ci źle i obyś żył 101 lat, ale sam zdajesz sobie sprawę, że z trudem doczekasz się zbioru plonów tego, co dzisiaj zasiejesz. Zostaw to i chodź ze mną. Słuchaj, Hakim, pożywiłem się daktylami, które ktoś zasiał. Temu komuś też się nie marzyło zjedzenie tych daktyli. Ja sieję dziś, aby jutro inni mogli się posilić tym, co zasiałem. Warto skończyć tę pracę, choćby dla oddania hołdu tamtemu nieznanemu człowiekowi. Dałeś mi dzisiaj dobrą nauczkę, Eliahu. Pozwól, że zapłacę ci sakwą pieniędzy za lekcję, którą od ciebie dziś otrzymałem. I mówiąc to, Hakim wręczył starcowi skórzaną sakwę. Jestem ci wdzięczny za twoje pieniądze, przyjacielu. Widzisz, czasami bywa i tak. Ty mi przepowiedziałeś, że nie doczekam zbioru mych plonów. I było to bardzo prawdopodobne, ale zauważ, że choć jeszcze nie skończyłem siać, a już zebrałem sakwę z pieniędzmi i wdzięczność przyjaciela. Twoja mądrość zadziwia mnie, staruszku. To już dzisiaj twoja druga lekcja i być może ważniejsza od pierwszej. Pozwól mi więc również odwdzięczyć ci się drugą sakwą pieniędzy. A czasami bywa i tak, kontynuował starzec. Wyciągnął rękę, wskazując na obydwie sakwy z pieniędzmi. Zasiałem, aby nie zebrać, i zanim skończyłem sianie, zebrałem nie raz, ale dwa razy.